Co my chcemy od tych młodych ludzi? Żeby było dużo, żeby było nakichane. Pracowałeś na magazynie, nie pisz, że przejmowałeś transport, rozładowywałeś transport i dbałeś o porządek na miejscu rozładunku, ale może miałeś kontakt z klientem. Było trzeba, nie wiem, nawet poinformować o cenie. Tam przykoloruj, bo to każdy może, tak? Że aktywny tam kontakt ze stałymi klientami, dbanie o relacje z kontrahentami. Może zdarzył się na tym magazynie na przykład jakiś mini awans. Wdrażałem nowe osoby. Zobaczyli we mnie jakąś, wiesz, jakąś cechę, umiejętność, fajną predyspozycję, żeby nie tylko jeździć tym wózkiem. Uważam, że rekruter nie każdy. Jakby, no i na magazynie jeździł wózkiem widłowym, a czym miał jeździć, nie? Nawet ściemnijmy, że kto zadzwoni na magazyn i sprawdzi, czy ty tam wdrażałeś nowych magazynierów. Proszę cię. Referencje będą chcieli z tego magazynu, jak niedawno skończyłeś liceum i pracowałeś na magazynie 2 miesiące. Bo i tak przyjdziesz na tą rozmowę i się obronisz, będzie widać, że jesteś wygadany, fajny, sympatyczny i naprawdę mógłbyś wdrażać tych magazynierów.